Ja mam wprawdzie, to nie jest pytanie, podobnie jak tu pan Majcherczyk, nie wiem, do kogo adresować, raczej to jest taka gorzka refleksja nad tym, co się dzieje z tymi ludźmi, którzy obecnie rządzą krajem. Niejednokrotnie też mają piękną przeszłość, podobnie jak pan prezes Skrzypek. Zachowywali się godnie w okresie komuny i w tej chwili rządzą, mają wpływ na opinię publiczną, zaprzeczają pewnym faktom. Co się dzieje? Dlaczego tak jest? A to jest pierwsza część. A druga część do pana profesora. Ja znalazłem artykuł w gazecie na podstawie jednego z wywiadu, który odbył niejaki pan doktor Łoziński, podobno fizyk, dziennikarz z Moniką Olejnik. Tu zarzuca panu pewne, a, może pan wie, o co chodzi. Ja, ja, ja panu dam to, bo to jest za dużo, do, do, żeby pan to przeczytał szybko i, i odniósł się do tej kwestii. Bardzo proszę.
Dziękuję. O, o ile pamiętam, ktoś mi mówił, że po tym programie pani Olejnik powiedziała, no, panie Binienda, to pana teoria zapałki została obalona.
Ja tego nie widziałem, dlatego mówię.
Ja też tego nie widziałem. E, nie znam tego pana. E, ja swoje obliczenia pokazuję od ósmego września e, ubiegłego roku na internecie.
Właśnie przepraszam, że już część tego, tej odpowiedzi na ten artykuł to jest to, co pan zaprezentował. To dla mnie jako laika, jeśli nie znam na fizyce, to już rozwiało trochę wątpliwości.
No mam nadzieję właśnie. Ja nie chcę i nie będę polemizował z jakimkolwiek fizykiem, czy to jest z Polski, czy to jest z Kanady, w Kanadzie, chociaż są tacy, ponieważ mam nadzieję, że obliczenia, które zrobiłem, które są dostępne dla wszystkich ludzi, same się potrafią obronić. A jeżeli nie, tym gorzej dla tych obliczeń. <laughs> A, tak jak powiedziałem, ja nie ukrywam swoich obliczeń, nie znam żadnych innych obliczeń czy symulacji, które by ktokolwiek zrobił. ósmego września zaprosiłem ekspertów M A K-u i Millera, czy ko-, kto, kogokolwiek, kto by chciał pokazać swoje obliczenia, aby przyjechał do Pasadeny właśnie piętnastego kwietnia na, to, na tą konferencję. No i o dziwo, nikt nie przyjechał. Okay? Byłem jedynym, którym mogłem się podzielić swoimi wynikami.
A czy niby pan nie dostał zaproszenia do tego programu, powiedzmy, może Olejnik?
To pani Olejnik?
Bo dla mnie na przykład, jeżeli pan by się spotkał z takim człowiekiem, który mówi, że jest doktorem, dziennikarzem, fizykiem i była wymiana dwóch fachowców na argumenty. I ja osobiście Mógłbym to jakoś ocenić. A tak to w tej chwili nie mam żadnego wpływu. Dopiero, tak jak powiedziałem, pana prezentacja rozwiała moje pewne wątpliwości i dla mnie, który w ogóle nie ma pojęcia o fizyce, postawiła mnie na, na pewnym poziomie.
No dziękuję. No, uczę już od dwudziestu pięciu lat, także staram się być dobrym nauczycielem, także dla swoich studentów. Także taka ocena mojej umiejętności jako wykładowca jest bardzo mi miła. Nie będę e, nigdy polemizował, ani nie robił, nie będę robił cyrków z jakąś panią Olejnik. Nie dam jej tej satysfakcji, żeby w jej... E,
Jeżeli można, ja tylko chciałam dodać jako żona, która również no, ponosi pewne konsekwencje tej agresji, jaka płynie od Polaków i e, Polonii w Ameryce w stosunku do mojego męża. Jest to, jest to niespotykany stopień agresji i na przykład jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o rocznicę teraz, dwu, dwuletnią rocznicę katastrofy smoleńskiej, dziesiątego kwietnia Telewizja Polska przygotowała specjalny program i poprosiła, żeby zarówno mąż, jak i profesor Nowaczyk em, nagrali swoje wypowiedzi na temat swoich badań. I to było zrobione. E, oni em, mieli półgodzinne, powiedzmy sobie, nagranie, z czego do programu wybrano chyba sześć segmentów. I nawet osoby prowadzące naprawdę starały się zbalansować ten program w telewizji polskiej publicznej, ale ze strony przeciwnej był przedstawiciel, rzecznik prasowy Platformy Obywatelskiej. I to był jeden, jeszcze było chyba dwie, dwie osoby, plus pan Antoni Macierewicz. I echa były takie, że na fragmenty puszczane nagrania mojego męża, który mówił o swoich badaniach, była jedna tyraliera ataków personalnych. I tylko i wyłącznie ataki personalne, natomiast jak do tej pory przedstawiciele e, oficjalnej wersji nie podejmują walki na argumenty merytoryczne, tylko i wyłącznie personalne. Także to tylko z tej perspektywy. Dziękuję.
Pierwsze z wyrazami współczucia, ale chciałam powiedzieć również, że wszystkie osoby, które zostały samotne, nie są samotne, że pani mężowie zmarli, ale żyją i dokąd my będziemy szli, nigdy nie umrą.
I na pewno między innymi takim ludziom jak państwo Binienda i innym polskim naukowcom, jak również dzięki panu doktorowi Śliwowskiemu i Kongresowi Polskiemu, który na tym terenie bardzo walczy właśnie z South. Chcę powiedzieć, po prostu poniżam czoła. Dziękuję.
Ja mam takie pytanie do państwa, do pani, mecenas, do pani mecenas i do pana profesora. Bo Żydokomuna działa, służby specjalne, W S I, oni działają i będą działać. Czy pan się nie boi o swoje bezpieczeństwo i państwo? Bo ja tu znam trzech smutnych panów, tu na tej sali i wiem, że są agentami. Teraz druga sprawa, że był doktor Sławomir Cenckiewicz, jego tak zwaną świtą byli agenci wywiadu polskiego, którzy go przywieźli, nie wiem, dwa, trzy lata temu do Passaicu. Agenci. On chyba biedak nie wiedział o tym, że ci sympatyczni panowie to są łobuzy, agenci. Drugie pytanie do pani mecenas. Czy my mamy jako Amerykanie, bo w Polsce to ta Żydokomuna to tam kpiny sobie robi z sprawiedliwości. Czy my, Amerykanie polskiego pochodzenia, mamy prawo zaskarżyć takiego pana Klicha, takiego pana Rawskiego, czy tą resztę tej bandy łobuzów, Zdradka Sikorskiego, czy my mamy szansę jako Amerykanie skarżyć tą łobuzerię i czy mamy szansę wygrać?
Może ja najpierw odpowiem. Obawiam się jechania do Polski, ale pojadę. I tutaj się obawiam, tak, oczywiście. To <laughs> proszę pana, w każdym społeczeństwie są ludzie dobrzy i ludzie źli. I to nie ma nic wspólnego, czy to są Żydzi, czy nie Żydzi. Wyniki, jakie panu pokazałem, są robione razem z Żydem, profesorem Braunem, który swoją skórę naraża dla Polaków. Okay?
Komuna, nie Żydzi.
No ja rozumiem, dlatego mówię, że w każdym społeczeństwie są ludzie dobrzy i ludzie źli. Jak widzimy, wśród Polaków mamy ludzi dobrych i ludzi źli, złych. E, chciałbym oczywiście, żebyśmy byli zjednoczeni i tylko dobrzy, ale nie, w każdym społeczeństwie. Ja y, jestem na uczelni, gdzie jest trzydzieści tysięcy studentów. Są, słyszy, słyszeliśmy, że nawet na bardzo dobrych uczelniach bywa tak, że jakiś student coś mu tam nie tak w głowie się przekręci i potrafi zabić ludzi. Także to jest normalne, okej? Miejmy nadzieję, ja mam nadzieję, jestem optymistą, że mnie nikt krzywdy nie zrobi, ani tam, ani tu. E, piję wodę. <laughs> Pan Bóg jest moją ochroną.